Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Pani A G D. Dzisiaj chciałabym Wam przedstawić robot planetarny marki Sam Cook. Niech nie zwiedzie Was ten retro design, bo to naprawdę nowoczesne urządzenie, które wyposażone jest w mocny silnik, wyświetlacz L C D oraz timer. Zainteresowani? No to zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. To urządzenie jest wykończone w takiej pięknej fortepianowej czerni z elementami ze stali nierdzewnej, także na pewno będzie się świetnie prezentował na każdym blacie kuchennym. Niemniej jednak nie tylko o wygląd tutaj chodzi, bo to urządzenie oprócz świetnego wyglądu ma przede wszystkim mocny i cichy silnik o mocy tysiąca dwustu watów, ma dużą misę ze stali nierdzewnej o pojemności pięciu litrów. Oprócz tego to urządzenie sterowane jest przy pomocy tego pokrętła, dzięki któremu można wybrać zarówno prędkość, jedną z dwunastu, oraz czas pracy, czyli jak długo urządzenie ma mieszać składniki. Na panelu sterowania mamy również specjalny program opracowany z myślą o ugniataniu ciasta, który będzie trwał przez sześć minut. I mamy też funkcję pracy w trybie turbo. Żeby ją uruchomić, należy cały czas trzymać palec na tym przycisku. Na wyposażeniu mamy trzy mieszadła. Mieszadło flexi z takim silikonowym wykończeniem, hak do zagniatania ciasta oraz trzepaczkę do ubijania mas lekkich. Co jest też niezwykle ważne, że to urządzenie możemy uzupełnić o dodatkowe akcesoria, jakimi są maszynka do mielenia mięsa, przystawka do makaronów czy szatkownica. Wszystko zależy od tego, jakiego sprzętu będziecie potrzebować. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak pokazać Wam ten sprzęt w działaniu. Zacznijmy od zrobienia ciasta na makaron. W tym celu muszę zamontować hak, a na panelu sterowania wybiorę program ugniatania. Żeby podnieść głowicę, najpierw należy ją docisnąć, nacisnąć ten przycisk z tyłu i ona się w ten sposób podniesie do góry. Zakładamy hak i montujemy misę. I teraz wsypujemy składniki. trzysta gramów mąki, dwie łyżeczki soli, cztery żółtka i dwa jajka. Opuszczamy ramię, kabelek do zasilania. Uruchamiamy sprzęt i wybieram program ugniatania ciasta.
To jest taki program, w którym najpierw prędkość jest na poziomie pierwszym przez trzydzieści sekund, a potem jest prędkość druga przez trzydzieści sekund i finalnie jest prędkość piąta przez pięć minut. I jeszcze dolewamy trzy łyżki wody. No i ciasto na makaron mamy już gotowe. Moi drodzy, w związku z tym, że zrobiłam ciasto na makaron, no to teraz należy zrobić makaron. Do tego celu użyję specjalnej przystawki do makaronów. Na wyposażeniu są trzy elementy. Pierwszy służy do wałkowania ciasta i tutaj mamy możliwość regulacji grubości ciasta. E, oczywiście w momencie, kiedy zaczynamy wałkować, ustawiamy na najwyższy, na ósemkę. Natomiast potem pożądana jest ta czwóreczka. I mamy dwa noże do robienia makaronów. Pierwszy to jest taki grubszy, czyli wstążki fettuccine, a potem mamy nóż do spaghetti. No to zabieram się do pracy. Zwróćcie uwagę, że tutaj mamy taki, taką wypustkę i ona powinna pasować do zagłębienia tutaj w tej obudowie gniazda. I tutaj wskazana jest praca z prędkością od dwóch do sześciu, także możemy ją sobie tutaj ustawić na... Zacznijmy od trójeczki. I co jest też bardzo ważne, żeby tutaj te wałeczki podsypać trochę mąką. Można to w ten sposób rozgnieść paluszkami. No i czas start. I zobaczcie, jak to już pięknie wygląda. Ale jest w tym frajda. <laughs> No i teraz słuchajcie, robimy makaron. Ciasto rozwałkowane i montujemy przystawkę do wstążek. Przykręcamy. Jest dobrze. Ok. Wtyczka do prądu. I zobaczcie.
Wow! <laughs> Ale frajda! No jak mam teraz tak dużo makaronu, to muszę chyba dzisiaj zrobić jakąś pastę. Może bolognese, bo mam mięsko. A teraz pokażę Wam kolejną opcjonalną przystawkę. To jest maszynka do mielenia. Ona idealnie nadaje się do mielenia mięsa zarówno surowego, jak i gotowanego, do mielenia maku, twarogu, ziemniaków czy drobnych orzechów. Na wyposażeniu posiada trzy rodzaje sit, drobne, grube oraz średnie, oraz dwie przystawki do robienia pasztecików i kiełbasek. Najpierw demontujemy zaślepkę, a następnie mocujemy w tym miejscu maszynkę. Ten bolec, który jest na maszynce, musi idealnie pasować do tej wypustki, która jest na krawędzi gniazda. O, jest. I teraz przykręcamy. Następnie kabelek do gniazdka i uruchamiamy maszynkę. Mięso zmielone podsmażam, a obok świeżo zrobiony makaron, także jak nic będzie pyszne bolognese. A teraz pokażę Wam jeszcze jedną opcjonalną przystawkę, jest nią szatkownica. To będzie idealny sprzęt dla wszystkich fanów surówek, sałatek, no i oczywiście placków ziemniaczanych. A tutaj na wyposażeniu mamy trzy ostrza, duże oczka, małe oczka i plasterki. Jeżeli martwicie się, że na wyposażeniu nie ma specjalnego ostrza, które ścierałoby ziemniaki na papkę, to zapewniam Was, że placki ziemniaczane można zrobić też z ziemniaków, które ścieramy na takich drobnych oczkach i one też wychodzą pyszne. Czyli montujemy szatkownicę. Po pierwsze należy wyłączyć urządzenie z zasilania. Odkręcamy i ściągamy tą zaślepkę. I teraz mocujemy najpierw ostrze w szatkownicy. Tutaj ważne jest, żebyśmy dopasowali właściwie to ostrze. I teraz wkładamy je do gniazda przystawek.
Oczywiście przed pierwszym użyciem wszystkie te elementy należy umyć w wodzie z odrobiną płynu. Teraz też zwróćcie uwagę na to, że to urządzenie naprawdę jest bardzo stabilne dzięki temu, że po pierwsze ma solidną konstrukcję, a dwa właśnie, że ma takie specjalne gumowe przyssawki. I pamiętajcie, że rekomendowana prędkość jest w granicach od czterech do sześciu. Ustawiamy prędkość. Pod szatkownicę jest zdecydowanie lepiej podstawić jest tą misę, ponieważ ona jest wysoka i wówczas starte jabłuszko czy marchewka nie będą nam spadały gdzieś poza miskę. I pamiętajcie, zawsze do upychania stosujemy właśnie ten upychacz, nie wkładamy tam rąk ani innych przedmiotów. I robimy sobie surówkę z jabłka i marchewki. Ewentualne takie przebarwienia po marchewce możemy usunąć ręcznikiem papierowym kuchennym namoczonym w oleju. Zobaczcie, jak pięknie schodzą. Widzicie? Jaki patent? <laughs> No i teraz najwyższy czas na obiecane placki ziemniaczane. Ścieram ziemniaki na tych małych oczkach i zobaczycie, że naprawdę placki wyjdą cudne. Słuchajcie, skoro pozostało mi tyle białek po zrobieniu makaronu, no to pozostaje mi nic innego jak zrobienie bezy. Wrzucam białka do misy. Przed założeniem mieszadła nakładam osłonę. Założone i opuszczam. Wybieram prędkość dwanaście. Dodaję tam szczyptę soli i ubijamy. Piana wygląda już na ubitą, więc będę dodawała teraz cukier.
Ja za chwilę będę wstawiała ubitą pianę z cukrem do piekarnika i będę czekała, aż upiecze się moja beza. Wam natomiast dziękuję bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że prezentowany Sam Cook bardzo Wam się spodobał. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania, to koniecznie piszcie. I pamiętajcie, że gdybyście się zdecydowali na jego zakup, to warto polować na specjalne okazje, bo kupując tego typu sprzęt, może się nadarzyć okazja, że te opcjonalne przystawki będą z wysokim rabatem. Dzięki za uwagę, do zobaczenia za tydzień.